Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Muszę Państwu powiedzieć, że za oknem trzydzieści cztery stopnie w cieniu, więc nie wiem ile w słońcu. Upał się przez, <laughs> przewala przez, przez nasze piękne miasto, ale nie o upale i ta osoba siedząca obok mnie to nie meteorolog, tylko zupełnie inna branża. Dziś zapraszam Państwa w tym odcinku do krainy muzyki, do krainy gitary. No i myślę, że jeszcze kilku innych pasji. Z prawdziwą przyjemnością gościem moim i Państwa Marek Sklarczyk.
Dzień dobry Państwu.
Witam Cię, Mareczku.
Witam Cię, Wojtku.
Już się przesadzam, żeby jakoś tak, że nie wchodzę tu w ten. Początek nazwiska S K L to jest z tablicy rejestracyjnej Kłobucka i rzeczywiście tak jest? <laughs> Nie.
Nie. <laughs> Nie pochodzę ze słonecznej Kalifornii.
Z Ze Słoneczna Kalifornia. Dobra, to zaczekaj, nie, nie moment. Program ma na zadaniu a, pokazywać ludzi, którzy są fajnie zakręceni. Ja jeszcze muszę Państwu, jestem winien jedną informację. Marka znalazłem na jednym z portali społecznościowych, zobaczyłem zdjęcie profilowe gościa z gitarą. Mówię, o, chłopak z gitarą byłby dla mnie parą. Zadzwoniłem, umówiliśmy się i dlatego teraz to nagrywamy, za co Ci bardzo dziękuję. Zanim w ogóle o muzykowaniu i tych wszystkich sprawach, Częstochowianin?
Nie częstochowianin.
O, a skąd to?
Lubliniczanin.
Z Lublińca?
Z Lublińca. Urodzony, wychowany, dorastałem i tak trochę między dwoma światami, bo z jednej strony Lubliniec, z drugiej strony Częstochowa zdecydowanie przez większość życia.
Aha, no fajnie. Mhm. Tak.
I tak się potoczyły meandry.
Czyli, czyli co, szkoła średnia, rozumiem, w Lublińcu?
Szkoła średnia Lublińcu.
Mile wspominasz?
Bardzo.
Tak?
Bardzo jeden z fajniejszych okresów, bo to już człowiek czuł się bardziej dorosły niż był. Na dużo jeszcze mógł sobie pozwolić, dużo się wybaczało i naprawdę taki bardzo kolorowy czas.
Aha, no tak. Dokładnie. Powiedz mi, to jest tak, że ty jesteś obciążony dziedzicznie, to znaczy tak, ojciec, dziadek, muzykanty i ty też, czy zupełnie nie?
Tato.
Tatuś, tak?
Tato i to kurczę bardziej niż mogłoby się wydawać, ponieważ tato oprócz tego, że grał y, również na gitarze, to buduje całkiem niezłe gitary.
No. No.
Poważnie jest lutnikiem?
Jest lutnikiem w Częstochowie również dość dobrze znanym wśród naszej, waszej, naszej częstochowskiej bohemy.
Mhm.
Tak, zdecydowanie.
Muzyczno-artystycznej, ale co, basówki i szóstki, wszystko robi, tak?
Basówki elektryczne, gitary, szóstki i siódemki.
Aha. No to ja muszę ojca koniecznie zaprosić do programu.
No, przekażę.
Mam nadzieję, że się zgodzi. Będziemy reklamować.
Przekażę.
Wiesz, to jest o tyle fajne, że no wiadomo, są firmy światowe, Fender, Gibson i tak dalej. Znaczy, no z tego co mi wiadomo, to te w latach sześćdziesiątych produkowane osiągają astronomiczne ceny, bo one jeszcze były robione w Stanach. Później to już wszystko się do Chin przeniosło i, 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 i też te ceny gitar w porównaniu do cen w dawnych latach to w ogóle inna przepaść. To jest tak, tata mówi synu, pograj i w ogóle kiedy się zaczęła twoja przygoda z gitarą?
Dawno, dawno.
Dawno?
Ja z gitarą jestem związany od dwudziestu kilku lat. Tak naprawdę.
No.
Jestem starszy niż wyglądam, także pozory, pozory tutaj mylą.
Aha.
Natomiast nie, nie było zachęcania, wręcz przeciwnie. Kiedyś mi się w głowie narodził taki urojony pomysł, że może faktycznie muzyka to jest moje miejsce na ziemi.
No, no.
A ojciec bardziej odwodził mnie od tego pomysłu. Myślał, że to jest jakiś tam słomiany zapał, bo byłem dzieckiem wielu pasji.
Aha. No tak.
Natomiast nie, ja się uparłem strasznie, że ma to być gitara i tak ta gitara została do dzisiaj. To już później, jak już rodzice...
Ale wiesz, czy to było tak, że... Bo mnie chodzi o jak gdyby ten system, znaczy system, o edukację. Czy tata uczył, czy było ognisko muzyczne, czy była szkoła, czy, czy był internet, co było?
Nie. W tamtym czasie to był gdzieś końcówka lat dziewięćdziesiątych, początek dwutysięcznych.
No.
Internet nie był jakoś szeroko rozpro- rozpropagowanym źródłem wiedzy.
Tak, to fakt.
Zdecydowanie pierwsze kroki tata, ale generalnie z racji też jego mm, częściowo sposobu też na życie, no muzyka u nas w domu była zawsze i ja chłonąłem skąd tylko mogłem.
No. Aha. No, no.
Muzyków, artystów przez nasz dom przewijało się naprawdę wielu.
No wiadomo.
I zawsze jak tylko była możliwość, okazja, prosiłem, żeby pokazali, żeby zdradzili triki.
Aha.
No i co? No i później zamykał się człowiek w pokoju i tłukł, aż się nauczył.
I to... No, no.
Edukacyjnie nie było mi dane?
Znaczy, mo, możemy powiedzieć, że jesteś muzykantem, a nie muzykiem, bo papierów na to nie masz.
Absolutnie tak. Nie mam kwitu, jestem wyedukowany.
Okej. Dobrze, a teraz Taka sytuacja, że wścibskie pytanie, ale musi być. Tobie się udawało, czy udaje żyć z muzyki, czy robisz zupełnie co innego, a to jest dodatek?
Robię, y, dwutorowo prowadzę swoje życie, tak bym powiedział, czyli pracuję, pracuję zawodowo zupełnie w innej branży niż muzyka, natomiast a zajmuję się handlem zagranicznym.
O. No, mogę zapytać, co robisz? Handlem zagranicznym.
Tak, w dość sporej firmie w moich okolicach, ponieważ oprócz muzyki zawsze były języki, szczególnie język angielski.
Duże. Mhm. Aha. Czyli rozmawiamy z poliglotą.
No, nazwijmy to.
No powiedzmy, ale, ale na zasadzie takiej, no wiesz, jeżeli ktoś już rozmawia, rozmowy biznesowe przeprowadza związane z handlem, no to niestety, ale musi znać język, to nie ma w ogóle o czym mówić.
Sprzedać się nie dam.
No więc super.
Tak bym to ujął. Natomiast muzyka jak najbardziej jest to mój drugi tor, który,
Mhm.
któremu poświęcam dość sporo uwagi, dość sporo czasu. Na stałe od dwunastu lat związany z Miejskim Domem Kultury w Lublińcu.
O proszę.
Często y, angażuję się w y, przedsięwzięcia prowadzone przez Dom Kultury. Od niedawna związany również z Teatrem Dormana w Będzinie, jako akompaniator muzyk, y, instrumentalista.
Oho. Proszę. Proszę, to pięknie. Ale to znaczy, że y, ja nie mówię, no, że ale zdarza ci się zarobić parę złotych z tego twojego grania?
Tak.
Tak, zdarza się. Jest to, no. No to brawo, to gratuluję, bo wiesz, wielu muzyków no po prostu gra, ale, ale niestety nie przekłada się to na, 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 na apanarze, no bo wiadomo jak jest, nie?
Bardzo dziękuję.
Y, ogólnie rzecz biorąc, Marek, y, wiadomo, wychowywałeś się w artystycznym domu. Fajnie, tu języki, tu muzyka, tu gitara. Muszę zapytać, na, na jakiej ty gitarze <laughs> grasz? <laughs> Ale tata zrobił, czy nie?
Tata zrobił, tata, tata robi moje wszystkie elektryczne instrumenty.
Tak? Czyli nie masz już problemu z tym, że, że, że nie wiem, że no nie musisz kupić, że raczej pod ciebie robi?
Często się śmiejemy, że mając lutnika w domu, płacisz jak wszyscy, czekasz dłużej.
No. A poważnie? <laughs>
<laughs> To tak oczywiście pół żartem, pół serio, ale zdecydowanie na tym etapie na, życia, na którym jestem, chyba miałbym ciężko złapać inne instrumenty niż te, niż te zrobione przez tatę.
No, no, no. Mhm. Niż ojca. Mhm. No super, szkoda, że nie przywiozłeś gitary z sobą, byśmy pokazali, ale może jak, jak się ojca namówi, to przywiezie jakiś egzemplarz i go będziemy, i będziemy mu tu rekla- będziemy go tu reklamować.
Wcisnę mu do bagażnika.
Pięknie. Marku, zapytam muzykanta o, No nie wiem, no o gust muzyczny muszę zapytać, no bo wiesz, mm, ja wiem, że wachlarz jest szeroki, ale jeżeli już przychodzi do grania na gitarze, to jest to jaki rodzaj muzyki najczęściej?
Wiesz co, dziś jest to każdy rodzaj muzyki, dlatego że pracuję z teatrami, pracuję też przy spektaklach różnych muzycznych.
No,
Natomiast y, wychowałem się na bluesie i rocku, generalnie na muzyce lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych.
no, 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 no.
Po czym dość szybko stwierdziłem, że za mało, że to zdecydowanie na tym się świat muzyczny nie kończy i potrzebowałem więcej.
Aha. No.
Jak chciałem robić duże rzeczy, to musiałem mieć odpowiedni warsztat i odpowiednią wiedzę, przygotowanie merytoryczne.
Mhm.
I tu nastąpił taki mały, właściwie nie taki mały, bo właściwie zwrot muzyczny o sto osiemdziesiąt stopni, bo pojawił się częstochowianin Michał Walczak.
O proszę, no tak, pozdrawiamy misia.
Pozdrawiamy Michała.
Bardzo, bardzo zdolny gitarzysta.
Przede wszystkim fantastyczny przyjaciel, a jeszcze lepszy mentor.
Mhm.
Poprosiłem kiedyś Michała, żeby mnie przerzeźbił z instrumentu, z zakresu wiedzy i szczerze mówiąc myślałem, że umiem grać na gitarze, kiedy, kiedy faktycznie z Michałem zaczęliśmy się widywać. Natomiast dość szybko okazało się, że jednak nie potrafię grać na gitarze.
Mhm.
Szybko się to zweryfikowało i bardzo dobrze, ponieważ z Michałem przyjaźnimy się do dziś, utrzymujemy świetne relacje.
Mhm.
Dalej od czasu do czasu jest moim mentorem, natomiast horyzonty poszerzył mi niewiarygodnie.
Bardzo. Dobrze, e, bardzo się cieszę. E, Mamy wspólnych znajomych, zresztą jak wszedłem na profil, zobaczyłem, ilu my mamy tych wspólnych znajomych, to mówię, choroba, czemu myśmy się do tej pory nie spotkali, jak to jest możliwe, bo to kilkadziesiąt osób.
Świat jest mały.
E, Marku, gotujesz?
Gotuję.
Lubisz w ogóle?
Nie.
Nie. <laughs>
<laughs>
Ale jak już musisz, to co ci najlepiej w kuchni wychodzi?
Lubię wszelkiej maści makarony.
Aha, czyli pasty, włoska kuchnia.
Makarony w każdej postaci, w sosach ziołowych, śmietanowych, serowych, z mięsem.
Aha. No, no, no.
Jestem mięsożercą, jestem makaronożercą.
Aha. To ja znowu jestem pyrożercą. Makaron mi puchnie w ustach, a ziemniaki uwielbiam. E, no dobrze, no, e, e, czyli rozumiem, że jakbym cię zaprosił na kolację i bym podał makaron z jakimiś sosami, to będzie wieczór udany.
Zdecydowanie wieczór udany.
Dobrze. Jest czas na czytanie książek?
Już dzisiaj nie bardzo, dużo zobowiązań, ale kiedyś dużo.
No. Dużo, tak? A jaka to była literatura, jeżeli już tak?
Wiesz co, lubię literaturę współczesną, lubię powieści i nie ukrywam, lubię lektury.
Aha. O, proszę, poważnie?
Tak, tak, nie wszystkie. Moja polonistka zawsze bała się o moją maturę, ponieważ jak twierdziła, Stwierdziła, że jestem zdolny, ale lektur nie czytam.
Mhm, czy dasz Aha.
Chociaż do końca to prawdą nie było, bo zdarzało mi się przeczytać to, co mnie interesowało faktycznie.
Mhm.
Ja jestem takim człowiekiem, że ciężko jest mnie zmusić do czegoś. Ja muszę chcieć.
Tak, ty musisz chcieć. No dobrze, film. Jaki film powinienem obejrzeć?
Moim zdaniem, może nawet nie film, a bardziej bajka, choć albo film animowany.
No. No o.
To, co w duszy gra.
To, co w duszy gra, to jest...
Świetny muzyczny film, tak, o jazzmanie, który chciał zrobić wielką karierę z różnym skutkiem.
Tak? Mm, tak. Mhm.
Rewelacyjny pod kątem repertuaru, pod kątem fabuły. Polecam. Nie będę spoilerował, ale zachęcam.
Dobra, no dobrze, bardzo dziękuję. E, kuchnia była, muzyka była, e, film był, e, co tam jeszcze? Kuchnia, muzyka, film, o co ja jeszcze pytałem? Widzicie Państwo, jak ten upał działa na mnie? E, no dobrze, e, białe wytrawne czy czerwone słodkie, jeżeli już?
To zależy.
Od tego, co jest na stole, tak?
Od dania, od nastroju, od sytuacji.
Od dania, ale, a, o, aha, czyli może być albo takie, byle pasowało, każde, okej.
Każde.
Okay. Znak zodiaku?
Waga.
Ulubiony kolor?
Ech, kilka.
Kilka.
Lubię y, pastelowe kolory.
Czy poza pracą zawodową i grą na gitarze Marek ma jeszcze jakieś inne pasje?
Marek jeździ ze swoim synem na rowerze.
Aha, czyli cyklista.
Eee, czy cyklista? Nie wiem. Eee, nie robimy kilometrów, ale zjeżdżamy z gór na dół. I próbujemy się przy tym nie połamać.
<laughs> No to dobrze. Ale kaski na głowie, rozumiem, są.
Oczywiście, tak.
No, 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 to, to jestem spokojny. Czy ta działalność muzyczna taka czy nie inna, a były jakieś składy albo są jakieś takie stałe składy, w których się udzielasz muzycznie? Mam tu na myśli nazwy zespołów?
Nie. Eee, w czasach takich powiedzmy wczesnolicealnych gdzieś były jakieś formacje szkolne i okołoszkolne.
No, no. Mhm.
Na dzień dzisiejszy jesteśmy mm, razem z taką naszą małą brygadą R R związani właśnie z wszelkimi teatralna-, teatralnymi spektaklami w Lublińcu.
Mhm.
Wszyscy się z nas śmieją, że jesteśmy zespołem bez nazwy od lat jedenastu.
Mhm.
Natomiast jest to stały skład świetnych ludzi, z którymi bardzo się lubimy.
I z którymi razem tworzycie muzykę do spektakli.
Często.
Często. Bardzo dobrze. Nie pytam o Lubliniec, bo nagrywamy w Miejskim Domu Kultury w Częstochowie, ale biorąc pod uwagę znajomych i, i w ogóle to, co się tam dzieje na twoim profilu, to Częstym gościem jesteś w Częstochowie, jak nie bardzo częstym. Jaki jest twój stosunek do tego miasta? Jak ty je postrzegasz?
Wiesz co, Częstochowa ma dość, powiedziałbym, specjalne miejsce.
No.
Dlatego, że dla młodego Lublińczanina z lat, wychowanym w latach dziewięćdziesiątych Częstochowa to było duże miasto z innymi możliwościami.
Mhm.
Tu działo się wszystko, tu były sklepy muzyczne, do których jeździło się na pierwsze gitarowe eskapady, w których kupowało się struny i tak ta Częstochowa towarzyszy mi do dzisiaj, dlatego ma specjalne miejsce, raz, że sentymentalne, dwa, że ja tu lubię przyjeżdżać, bo ja tu mam wielu przyjaciół,
No. Tak. No wiadomo. Tak. Przyjaciół, tak. No dobrze. Czego życzyć już tak na koniec tej naszej pogaduchy? Zdrowia to na pewno, to nie, nie ma o czym mówić, ale tak poza tym.
żeby graty się same nosiły.
O, pięknie! Pięknie. Powiem ci, że w całej dziewięcioletniej karierze nikt <laughs> takiego życzenia nie miał. No więc życzę zdrowia i żeby graty się same nosiły.
Bardzo ci
Graty, proszę Państwa, no to, to wszystko, co muzycy potrzebują, żeby brzmieć, zaistnieć, czyli no ciężkie wzmacniacze, statywy, wiadomo. Najgorzej ma zresztą perkusista, bo koniec koncertu, wszyscy idą na piwo, a on jeszcze godzinę składa, także, także, także tak z tymi perkusistami jest. Na szczęście to gitarzysta do futerału i z głowy. Gościem moimi Państwa Marek Sklarczyk, y, Lublińczanin, nie wiem, mam nadzieję, że dobrze odmówiłem, gitarzysta, y, udzielający się w wielu projektach, no i ogólnie bardzo sympatyczny gość, który twierdzi, że wygląda na, e, że nie wygląda na tyle lat, ile ma. O, jakbyście chcieli go Państwo ugościć, to e, pasta, czyli makaron z jakimiś sosami, no i do tego odpowiednie wino. Bardzo dziękuję Ci, mój drogi, za poświęcony czas i machamy tutaj.
Dziękuję Ci, Wojtku. Do widzenia Państwu.
Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy Was. Pa, pa.
Cześć.